Witam. Lato mamy w pełni. Właśnie szykuję się dzisiaj na rybki. Jutro jadę znowuż na swoją rzekę. Będę chciał złapać klenia i jelca. Może mi coś się uda złapać fajnego. Chociaż deszcze i burze były teraz, woda jest podniesiona. No ale nic, trzeba spróbować łapać coś i w takich warunkach trzeba się uczyć łapać. Może coś uda mi się złapać fajnego, to zobaczycie. Zapraszam do oglądania. Hej! Witam. No i w końcu jestem nad wodą, dojechałem. Woda podniesiona, trochę brudna, no ale może to być tylko plusem. Zobaczymy, czy coś będzie brało dzisiaj, czy nie. Ładny dzień się zapowiada dzisiaj, dużo chmur i dużo słońca, cieplutko, 26 stopni. Rybki powinny normalnie brać, może coś uda się fajnego złapać. Jak coś złapię, to zobaczycie. Hej! Jest pierwsza rybka wzięła. Słabiutko biorą, godziny nad wodą dopiero rybkę złapałem teraz. Ładnie walczy. Co to mamy my tutaj? Co to my tu mamy? Kleniu. Taki oto fajny kleniu wziął, sportowy. Pierwsza rybka od godziny i pierwsze branie dopiero. Nic, łapiemy dalej, może będą tam stały. Ale rybki słabo biorą. Jest. Fajna rybka wzięła. Aha. Uuu, kleniarz będzie fajny. No. Tak jest. Uuu, ale walczy. Ale mają dużo siły one ostatnio. Fajny już. O, ładny. No nie powiem, fajny. Łapię teraz na wooly buggera. Taki oto wooly bugger się sprawdza.
Ładny kleniarz. Taki oto kleniarz wziął. Fajna rybka już dzisiaj. Rybki słabo biorą, ale miałem teraz tu walnięcie przed chwilą, ładne. Aha, jest rybka. Jelczyk, nie, kleniarz mały. Mały kleniarz taki. Może te większe będą stały. Aha, jest następny. Aha, stoją tu te maluchy. Jest ładna rybka, teraz fajnie wzięła. No taka sportowa już. Aha. Sportsman. Tak jest. Ładny sportsman.
No i taki, proszę zobaczyć. Fajny. Aha. Proszę, jeden za drugim. Ale maluchy. Ale jest taka zasada, gdzie są małe, tam i duże muszą być. Idę teraz w inne miejsce. Tam dalej, na wprost, gdzie te drzewa. Tam jest wolno płynąca woda. Może też będą stały fajne klenie, zobaczymy. Tu się udało coś złapać, nie były za duże. Ale ryba zawsze ryba, jak to mówią. Wzięła rybka tutaj na wolnym, ale kleniarz nie za duży, ale rybka jest rybką. Fajny taki już sportowiec trochę. O. Cały czas łapię na tego jednego wooly buggera, bo się sprawdza. I łapię tylko na jedną muchę. Takie porada dla wędkarzy młodych. Niech od razu nie zakładają dwóch much, bo one się plączą. Jak ryba jest na braniu, to i tak nałapiecie zawsze na jedną muchę też się nałapie ryb. Jest fajna rybka w tym momencie wzięła. Aha. Taki oto kleniarz wziął. Ale mikronimfka. Spójrzcie tą nimfkę. Na 16 hakczy. Chciałem sprawdzić, czy jelczyki są. Złapałem jednego jelczyka, takiego jak palec. I teraz tego małego tutaj.
Kończę na dzisiaj. Dzień był taki sobie. Było dużo ryb, ale małych. Z większych nic specjalnego. No ale fajny dzień nad wodą jak zwykle. Cieplutki. Nie ma co narzekać, zawsze jakaś rybka padnie. Gorzej jakby się nic nie łapało. No ale jakaś rybka zawsze padnie. No to kończę na dzisiaj. Cześć. Do następnego spotkania.